Mm.
Wstawaj! No wstawaj.
Jeszcze pięć minut. Która godzina?
Mm, dziewiąta.
No to wstajemy, bo dzisiaj training day. Voila! Kluczyk już się grzeje. Sprzęt naładowany. Nawet trójeczka została przeproszona. No i śniadanie i ogień. Kask już jest. GoPro są. No i co? No i będziemy testować emeczkę, tak? Yas Marinę przeżyła, Dubaj Autodrom przeżyła. Zobaczymy, czy tor wschodzący Białystok też przeżyje. Na pewno nie będę miał problemu z grzejącymi się hamulcami, jak miałem na Yas Marinie, bo jest mniejszy tor, jest trochę chłodniej, więc zobaczymy. Tutaj moja księżniczka jeszcze w śnie zimowym. Niestety nie ma mnie już trochę w kraju i moja S trzynaście przykryta już kurzem, ale już niedługo, bo wpada R B dwadzieścia pięć, a my dzisiaj będziemy szanować M sześć. Oj, pompa skrzyni już prosi o upalanie. A i uwielbiam jej dźwięk. Jak to na polskie warunki przystało. Olej zanim się wygrzeje, to trochę czasu minie, ale już emeczka ma pięćdziesiąt cztery tysiące przebiegu. Wczoraj zatankowana, więc dzisiaj magiczny przycisk M będzie odgrywał ważną rolę. Uwielbiam ten przycisk, bo daje naprawdę mi świetny performance, który zobaczymy, czy uda się wykorzystać na torze wschodzący Białystok, ponieważ będzie to moja pierwsza wizyta w moim życiu na torze wschodzący Białystok.
No i pilotka idzie. No cześć. Zimno? Nie szkodzą gołe kostki. Szybka wbitka po olej, bo to emeczka i jedziemy na tor. Dobra, chodźmy. Enty Plasik z Millersa. Galon oleje to miejsce w Białymstoku, gdzie kupisz najlepszy olej Millersika. Olej już kupiony, teraz trzeba umyć B M-eczkę, aby ładnie wyszła na zdjęciach. Wiem, że pogoda jest taka deszczowa troszkę i zapewne jak dojadę będzie brudna, ale na wjeździe musi być czyściutko. Ciężki bilon przygotowany. Zobaczymy, czy starczy. Zimno, ale najważniejsze, że czyściutka. Będzie dobrze wyglądać, bo jak auto czyste, to już szybciej jeździ. Funkcja, której nie znałem w Emiratach Arabskich, czyli podgrzewana tylna szyba, podgrzewane lusterka. I obalamy mit, że w autach z Emiratów Arabskich nie ma ogrzewania, tak? Powiem wam szczerze, że dojeżdżamy do toru, ale nie spodziewałem się, że droga na tor <laughs> wygląda tak, czyli shooter i powiem wam jedyneczką kulturalnie, bo jest wybita droga. No, dojazd na tor Białystok jest taki rallycrossowy trochę, ale czego się nie robi.
Pięknie. Wow. Uuu. Siedzi.